Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Ja jestem Nocur, a dziś film taki bardziej komentarii, czyli w sumie taki, jaki lubię najbardziej. Na stronie gry online kropka p l, z której to naprawdę często a gęsto korzystam, pojawił się pewien ciekawy artykuł o naukowcach krytykujących Farming Simulator za promowanie szkodliwej wizji rolnictwa. Całą sytuację postaram się wam przedstawić jak najbardziej obiektywnie i merytorycznie. Także bez zbędnego przedłużania, jeśli jesteś nowy na tym kanale, to zostaw subskrypcję, drogi widzu, aby nie ominęła Cię żadna nowość. Proszę również o łapeczkę w górę dla zasięgu, ponieważ temat ten jest dosyć ciekawy, ale przede wszystkim chciałbym, abyście zostawili komentarz, bo wiem, że oglądają mnie ludzie, którzy siedzą w rolnictwie i to właśnie ci ludzie najlepiej by wypowiedzieli się tam pod filmem w komentarzu. Także zapraszam do oglądania. Jak już mówiłem wcześniej, na gry online pojawił się artykuł, który opisuje krytykę dwóch naukowców z Uniwersytetu w Göteborgu w stronę gry Farming Simulator, przede wszystkim edycji dwadzieścia dwa, bo o tą edycję właśnie obaj naukowcy opierają swoją tezę. Dobrze wszyscy wiemy, że w Farming Simulator największy nacisk kładzie się na zwiększenie plonów i optymalizację zarobków, czy chociażby kosztów. Pomagają w tym oczywiście różnego rodzaju nawozy i opryski. Zresztą w farmingu naprawdę widać ogromną różnicę w zarobkach ze zbiorów, kiedy to pole jest nawiezione, a kiedy nie jest. I to właśnie to podejście postanowili skrytykować Simon Forex i Thomas Doom ze wcześniej wspomnianego Uniwersytetu w Göteborgu. Gra ma trwać w założeniach, że rolnictwo opiera się na wyczerpującej produkcji, doprowadzającej do wyniszczenia środowiska. Zamiast tego produkcja powinna promować bardziej zrównoważone metody uprawy roli, które niwelują jałowienie gleby i pozwalają zachować bioróżnorodność. Naukowcy zwracają jednak uwagę, że w serii pojawiły się elementy nakierowujące na bardziej przyszłościowe rozwiązania. Mowa tutaj o opracowanym przy współpracy z John Deere i E I T Food darmowym D L C Precision Farming. Oprócz tego docenili oni moderów przekształcających mechaniki rozgrywki. W artykule pani dziennikarka opisująca całą sytuację wspomina jeszcze, że podczas premiery Farminga dwadzieścia pięć czas w grze jednocześnie spędzało ponad sto tysięcy osób, więc trudno nie uznać, że cykl nie ma wpływu na postrzeganie współczesnego rolnictwa. No i teraz co ja o tym wszystkim sądzę? Po kolei. Pierwszy punkt to rzekoma wyczerpująca produkcja doprowadzająca do wyniszczenia środowiska. W mojej opinii dziwna teza. Zacznijmy od tego, że farming opiera się o realny świat w kwestii uprawy roli. Ten cały proces orki, kultywacji, talerzowania, nawożenia, spulchniania gleby to nie jest jakiś tam fikcyjny wymysł twórców gry. To wszystko zostało zaczerpnięte z realnego świata. Tak samo jak używanie nawozów czy oprysków po to, abyśmy otrzymywali większe plony.
Przecież w dzisiejszych czasach w realnym świecie bez oprysku czy bez nawozu rolnicy nie mieliby wystarczających zarobków, aby się utrzymać z tego, co robią, a co dopiero zarobić. Dodatkowo mamy Unię Europejską, która narzuca na rolnika pewne normy, których nie może przekraczać, jeśli chodzi o niektóre opryski, ale w tym temacie zapewne wypowiedzą się osoby uprawiające rolę na co dzień. Z tego co ja wiem, za nieprzestrzeganie pewnych norm ilościowych, okresowych czy legalności środków, których używa rolnik, grożą bardzo wysokie kary finansowe, a nawet cofnięcie dopłat. Wiadomym jest to, że nie każdy tego przestrzega i czasem pewnie bywają sytuacje, że trzeba jakiś przepis czy zasadę złamać, aby plon uratować. Ale no dobra, załóżmy, że tym naukowcom chodzi głównie o sam fakt, że gdy gramy w farminga, to nikt nas nie kontroluje pod kątem ilości nawozów, oprysków czy innego typu pestycydów. Na miłość boską, naprawdę, to tak jakby się czepiać Euro Truck Simulator dwa, że możemy w tej grze przekroczyć prędkość czy spowodować wypadek. Normalnie czuję się podobnie jak pięć lat temu, komentując artykuł o farmingu mam przeciwko grom komputerowym. No masakra. Drugi punkt to zalecenie, aby gra promowała bardziej zrównoważone metody uprawy roli. A nie promuje? Przecież precyzyjne rolnictwo jest właśnie tymże dodatkiem, który pozwala nam na zwiększoną kontrolę gleby oraz badania jej pod kątem P H, azotu czy samego ogólnie składu. Zapewne naukowcom chodzi o takie biouprawy z prawdziwego zdarzenia, o uprawę ekologiczną, bez oprysków i nawozów, a jak już to w grę wchodziłyby tylko naturalne nawozy i opryski. Owszem, fajnie gdyby do gry pojawiły się takie biofarm D L C, które polegałoby na produkcji warzyw, roślin czy plonów bio, albo chociaż aby była jakaś duża modyfikacja na taką mechanikę, ale jak to się mówi, wszystko w swoim czasie. Ale tacy ludzie nie mogą narzucać warunków na twórców gry. Aż mi się przypomniała sytuacja, gdzie jedna z fundacji chroniącej zwierzęta przyczepiła się do uboju świń w Farmingu siedemnaście, gdzie sami wiecie, że ubój jest normalną rzeczą. Po to hoduje się świnie, aby móc pozyskać z nich pożywienie, prawda? Jedynie co nasi naukowcy pochwalili, to wcześniej wspomniany przeze mnie Precision Farming. Ale to pewnie tylko dlatego, że ma to D L C elementy mocno przyszłościowe i zabawę w badania. Dodatkowo docenili oni jakieś przekształcanie mechanik rozgrywki, ale nie zostało doprecyzowane, co dokładnie autorzy mieli na myśli. W ogóle to zobaczcie na komentarze pod tym artykułem. Parę osób dobrze wyjaśniło tych dwóch doktorków. Uważam, że zaczepka ta to po prostu robienie sztucznego rozgłosu i wykorzystanie sytuacji, że gra jest po prostu na topie. Podsumowując, moi drodzy, tę całą sprawę, ja się naprawdę zastanawiam, ile to trzeba mieć wolnego czasu jako jakiś tam doktorek, żeby rozgłaśniać rzekomą szkodliwość farminga, zamiast skupić się na swojej robocie i badaniu czegoś, co mogłoby pomóc ludzkości. A mówienie, że Farming Simulator jest szkodliwy, to po prostu zwyczajne pierdololo, bo jak gra z PEGI trzy o takim charakterze ma być szkodliwa?
Ja sam przyznam się szczerze, że wielu nowych rzeczy dowiedziałem się grając w farminga, bo mimo że gra nie pokazuje faktycznie w stu procentach wielu rzeczy, to uważam, że mocno podstawowo edukuje, a co najważniejsze, może zachęcić kogoś do podjęcia się fachu rolnika. Bo trzeba to powiedzieć, że w rolnictwie na świecie farming w tych czasach odgrywa naprawdę znaczącą rolę pod kątem promowania. Ale na koniec dnia pamiętajmy, że jest to tylko gra i czepianie się jej o tak naprawdę błahe sprawy jest totalnie bez sensu. Piszcie oczywiście komentarze, co sądzicie o tej całej sytuacji. Przede wszystkim proszę o wypowiedź osoby, które zajmują się gospodarstwem na co dzień. Do następnego, trzymajcie się, mówił Nocur, cześć, na razie.